Robot koszący Yuka Mini 800 od firmy Mammotion. Fantastyczny robot koszący. Zobaczcie te rozmiary. Idealny, zgrabny, chciałoby się powiedzieć takie małe cacko. Każdy, kto obserwuje mój kanał, wie, że w ubiegłym roku testowałem dla Was robot koszący Luba 2 AWD 3000, ten, który wygląda jak taki bolid F1, oraz robot koszący, pierwszy robot koszący automatyczny z koszem do wypróżniania trawy. Tutaj mamy najnowszy robot, premiera odbyła się dopiero niedawno, to jest Yuka Mini 800. Fantastyczny, bo malutki, niewielkie rozmiary, a również ma te wszystkie funkcje, co te duże roboty koszące. Przede wszystkim nie potrzebuje żadnych linek, ma kamery 3D, które nie tylko pozwolą Wam szybko zmapować Wasz ogród, żeby kosił właśnie bez linek, bez żadnych ograniczeń, żeby utworzyć strefy koszenia, ale także strefy zakazane. Dodatkowo te kamery pozwalają na podgląd z naszego telefonu, z aplikacji, nawet zdalnie. Będąc na wakacjach, możemy sobie monitorować nasz ogród. O tym będzie jeszcze za chwilkę. Robot, który może kosić i w deszczu, i możemy włączyć, żeby w deszczu nie kosił, bo ma swoje czujniki. Zobaczcie, jak fantastycznie wygląda. Zgrabny, mały, idealny do trawników, gdzie mamy wąskie przejścia, do niedużych trawników maksymalnie do 1200 metrów kwadratowych. Tego typu roboty są również w wersji YUKA 500, YUKA 400, YUKA 600. Oczywiście to są te mniejsze roboty. Jeżeli potrzebujecie duży, koniecznie zobaczcie filmy dostępne na moim kanale. Linki macie również w opisie. Yuka Mini ma tarczę koszącą, regulowaną i w dodatku z 5 ostrzami. 5 dwustronnych nożyków. Do tego dwa duże koła, na które jest napęd, i dwa małe. Dzięki temu świetnie porusza się nawet po trudnym terenie, co też zobaczycie w tym filmie. Ten robot prezentuje się świetnie, a jak pracuje, za chwilkę Wam pokażę. Wytłumaczę też, w jakich sytuacjach potrzebujecie duży robot Yukę bądź Lubę 2.
Mój robot mam bezpośrednio od producenta, firmy Mammotion, i na ich stronie możecie kupić Yukę Mini w wersji 600 lub 800. Link do oferty wraz z kodem rabatowym macie w opisie tego filmu, jednak zaznaczam, że producent ani dystrybucja nie miały wpływu na treść tej recenzji. Nigdy nie zgadzam się na cenzurę. Gdyby ktoś był zainteresowany Yuką Mini 500 lub 400, to polecam oferty firmy Mammotion na Amazon. Tam też możecie dokonać zwrotu, gdyby Was ten robot nie zadowalał. Od razu wyjaśnię, że model 400, 500, 600 czy 800 różnią się przede wszystkim tym, jak duży trawnik będziemy mogli skosić. Jeżeli chodzi o te mniejsze, czasami jest to tylko do 400 metrów, jeżeli chodzi o 800, maksymalnie 1200 metrów, przy czym producent zaleca do 800 metrów kwadratowych. W tym filmie nie będę Was zanudzał danymi technicznymi, które możecie sami wyczytać w sklepie producenta. Pokażę jednak, co dostałem w zestawie i nie martwcie się o dostawę, bo jest ona naprawdę szybka, 3, góra 4 dni, a przesyłka jest bardzo dobrze zabezpieczona. W cenie otrzymujemy wszystko, co potrzebujemy, żeby korzystać z tego robota koszącego. Jednak warto sobie dokupić garaż do swojego robota. Ja już zamówiłem, właśnie czekam na dostawę. Daszek od góry robota przyda się na przykład w przypadku gradobicia, bo robot jest wodoodporny i możemy nim kosić nawet w trakcie deszczu. Gdyby ktoś się zastanawiał, po co dwa zasilacze, to już tłumaczę. Jeden zasilacz jest do samej bazy ładującej robota, a drugi do stacji RTK. Przy czym możemy podłączyć stację RTK bezpośrednio do bazy i wtedy ten drugi zasilacz mamy zbędny. Ewentualnie możemy dokupić sobie taki mały panel słoneczny, który ma również powerbanka. Dzięki temu, nawet jeżeli nie ma słońca, prawie 2 tygodnie wytrzyma nam i będzie nam ładował RTK, gdybyśmy po prostu w miejscu instalacji RTK nie mieli zasilania. Dla niezorientowanych tłumaczę, że stacja RTK ma wpływ na pozycjonowanie robota. To dzięki temu robot odnajduje swoje miejsce i dzięki temu nie potrzebuje żadnych linek ograniczających. Stacja łączy się z satelitami i dokładnie pozycjonuje miejsce naszego robota. Zaś tym, którzy posiadają robota Lubę 2 albo na przykład tą dużą Yukę, wyjaśniam, że tutaj mamy zupełnie inną instalację stacji RTK. Jest to krótki statyw, który możemy przymocować do ziemi albo zawiesić na budynku, na ścianie, tak jak w moim przypadku. I szczerze mówiąc, te rozwiązanie z Yuki Mini bardziej mi się podoba niż w poprzednikach. Ja najpierw RTK zainstalowałem bezpośrednio na ziemi, a potem zawiesiłem na ścianie. Wracając do robota, jest on naprawdę obłędny, zaledwie 50 cm.
Wjedzie nam praktycznie w każdą szczelinę. Oczywiście nadal ma kamery i to kamery, przez które możemy podglądać, co się dzieje w ogrodzie. Zresztą to za chwilkę zobaczycie. Od góry mamy informację o statusie łączności Wi-Fi, również czujnik wilgotności, kontrolki naładowania baterii, stop, pokrętło do zmiany wysokości cięcia trawy, no i cały panel sterowania, bo robot możemy włączyć za pomocą aplikacji nawet zdalnie, ale również manualnie na samym robocie. Tutaj mamy również wyjmowaną baterię. Świetna sprawa, choćby na zimę możemy ją wyjąć, a w przyszłości za parę lat również dokupić nową i zamienić. Jak już wcześniej widzieliście, robot ma aż 5 ostrzy. Ostrza są wymienne, można dokupić w każdym sklepie, ale dostajemy też komplet zapasowy w zestawie. Sama instalacja jest banalnie prosta i bardzo dobrze, że tu mamy bardzo długie przewody i do zasilacza, i przedłużające, także możemy spokojnie podłączyć do naszych gniazdek tą bazę ładującą, do której możemy też podłączyć RTK. Pierwsze kroki z robotami Mammotion pokazuję w moich poprzednich nagraniach. Linki macie w opisie. Jednak polecam, by instalację przeprowadzić w miejscu, gdzie macie dostęp do internetu, albo poprzez Wi-Fi, albo poprzez kartę SIM 4G. Samą aktualizację dokonujemy właśnie poprzez internet. Dlatego o to należy zadbać, jak również odpowiednio zainstalować stację RTK. Potem jeszcze przejdę do kwestii, czy musimy mieć internet w miejscu, gdzie robot ma pracować, czy też nie. Z pewnością musimy pobrać na nasz telefon aplikację firmy Mammotion. Obojętnie, czy to będzie Android, czy to będzie iPhone, bez problemu, bezpłatnie pobierzecie. Rejestrujemy konto, na przykład dlatego, żeby zabezpieczyć nasze urządzenie przed kradzieżą. I kolejny krok to mapowanie terenu, mapowanie naszego ogrodu. Robimy sobie strefy. Każdy nasz ogródek możemy sobie przypisać do osobnej strefy, a pomiędzy strefami robimy sobie kanały, po których robot ma przejeżdżać. I tutaj może omijać nam przeszkody, może wjeżdżać na przykład w takie wąskie gardła, jak w moim przypadku. Jednym z największych plusów tego robota to brak jakichkolwiek linek. Nie musimy instalować drutów, żeby wyznaczyć strefę. Po prostu wybieramy, czy robot ma mapować teren sam, tak jak to robią na przykład roboty sprzątające w domu. Wystarczy wcisnąć auto i robot sam jedzie po obrzeżach, wyznaczając swoją strefę koszenia. Możemy też zrobić na drugi sposób, to znaczy się ręcznie. Przechodzimy na mapowanie ręczne, a następnie jak zdalnym samochodzikiem po prostu kierujemy robota tak, jak ma kosić trawę. Wyznaczamy mu jego teren, w którym on będzie kosił trawę. I tak strefa po strefie, bo robot oczywiście przejedzie przez kostki brukowe. Dodatkowo możemy sobie zrobić strefy zakazane, gdzie w ogóle nie ma wjeżdżać. Możliwości jest sporo.
Gdybym chciał o tym wszystkim opowiedzieć, to ten film musiałby trwać około godzinki. Dlatego jak macie pytania, śmiało piszcie w komentarzu, z pewnością Wam odpowiem. Przy okazji dajcie mi znać, czy Wasze tuje w tym roku albo rok wcześniej tak brązowiały od środka. W moim przypadku ponad 100 tuj jest po prostu tragicznie brązowa. Regularnie je oczyszczamy z żoną, nawozimy, ale niestety zbyt dużo to nie daje. Dajcie znać w komentarzu, czy macie na to jakiś skuteczny sposób. A wracając do Yuki Mini, gdy już wyznaczymy strefy, połączymy sobie je kanałami, możemy rozpocząć pracę. W tym celu wystarczy wybrać w aplikacji Rozpocznij. Potem możemy sobie ustawić na przykład jak ma ciąć. Możemy nawet stworzyć sobie wzorki, a także napis. Oczywiście możemy też włączyć robota poprzez sam panel sterujący. Mamy taką naklejkę z informacjami, jak włączyć poszczególne funkcje, również jak odblokować robota, gdyby sam się zablokował, bo ktoś chciałby go podnieść w trakcie pracy. I w tym miejscu odpowiedzmy sobie na pytanie, czy musimy mieć internet w miejscu, gdzie kosiarka ma pracować. Teoretycznie nie, bo pozycja robota ustala się poprzez RTK, która łączy się z satelitami. Ale w praktyce niestety robot może nie działać prawidłowo, może mieć różne zakłócenia, może się blokować. Dlatego warto zapewnić mu Wi-Fi lub włożyć do niego kartę SIM i wtedy mamy internet niezależny i nie musimy się martwić na przykład o brak Wi-Fi. Internet jest nam potrzebny do uruchomienia, do aktualizacji i do zdalnego sterowania bądź też zdalnego podglądu. A to są funkcje, przez które ten robot bije inne roboty i to nawet te znacznie droższe, niby bardziej markowe. Oczywiście możemy włączyć harmonogram koszenia, ale dobrze wiemy, jakie są pogody. Raz będzie przez 3 tygodnie upał, a raz będzie przez 2 tygodnie lał deszcz. I to właśnie dzięki zdalnemu sterowaniu możemy włączyć robota, na przykład będąc parę tysięcy kilometrów od domu, ale przede wszystkim poprzez te kamery od robota możemy monitorować swój dom, swój ogród. Możemy jechać z robotem w dane miejsce i na żywo mieć podgląd, co się dzieje w ogrodzie. Między innymi widzimy, jak wysoka już jest trawa, czy ciąć ją, czy też jeszcze nie. Ten robot ma wiele wspaniałych funkcji, również taka antykradzieżowa, że jak ktoś by nawet nam go wywiózł, to możemy sprawdzić, gdzie robot się znajduje. No chyba, żeby został zamknięty w jakimś kontenerze. Ale robot będzie też sygnalizował alarmem o tym, że ktoś go próbuje ukraść, że ktoś go wywiózł ze strefy. Oczywiście o ile uruchomimy tą funkcję. Warto też dodać, że tym robotem możemy kosić ręcznie, to znaczy się jak zdalnym samochodzikiem kierujemy sobie go w miejsce, w którym ma nam dodatkowo skosić trawę. Jednak te koszenie ręczne odbywa się na zasadzie łączności Bluetooth, dlatego musimy być w pobliżu robota. Yuka Mini jest bardzo cichym robotem. Muszę bardzo przybliżyć telefon, żeby Wam pokazać, jak ją słychać.
Jest na tyle cicha, że na pewno nie będzie Wam przeszkadzało, nawet gdybyście w trakcie koszenia robili sobie grilla, ale także możecie kosić w nocy, z pewnością żadnego sąsiada nie obudzi. I co więcej, ma nawet światło. Światło, które możemy włączyć zdalnie i dzięki temu mamy jeszcze lepszy podgląd naszego ogrodu. Jako kolejny ogromny plus to te kamery 3D do omijania przeszkód. Pierwsza sprawa to wyznaczenie sobie strefy zakazanej, na przykład jakiś krzew na środku trawnika. Ale przede wszystkim chodzi na przykład o nadbiegające dziecko, o jakąś tam zostawioną piłkę czy klapek. Z pewnością ominie przeszkodę i będzie dalej kosił. Pod tym kątem duży plus, a co więcej w aplikacji możemy sobie ustawić czułość tych czujników. No i tu kolejny plus, bo aplikacja jest w języku polskim, dlatego nie będę tłumaczył wszystkich jej funkcji, każdy dojdzie do tych poszczególnych ustawień sam, bez najmniejszego problemu. Przechodząc do kwestii, kiedy kupić Yukę Mini 400, kiedy Mini 600, a kiedy Mini 800. To wszystko zależy od wielkości naszego trawnika i ile stref musimy sobie ustalić. Tu nie chodzi o to, że jeżeli mam ogródek 800 metrów, to kupuję Yukę 800, bo na jednym naładowaniu da radę skosić cały trawnik. Nie. I tak powróci w połowie do bazy ładującej, naładuje się i nazad wróci do miejsca, w którym zakończyła koszenie. Więc czym kierować się przy zakupie? No niekoniecznie ceną. Oczywiście mini będzie tańsza niż na przykład Luba 2 czy też ta duża YUKA. Ale przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę wielkość naszego trawnika. Im większy, tym musimy mocniejszy robot kupić. No i druga rzecz to jest teren. Jak bardzo jest nierówny ten teren, bo oczywiście Yuka Mini wjedzie nawet pod duże wzniesienia. Natomiast jeżeli będziemy mieli bardzo nierówny teren albo bardzo grząski, to warto zastanowić się nad Lubą 2, która ma napęd na 4 koła. Jeżeli komuś zależy na zbieraniu trawy, polecam dużą Yukę z koszem. Jeśli nie zależy Ci na zbieraniu trawy, możesz kupić tą dużą Yukę, na przykład bez kosza. Wyjdzie Ci to taniej. Pamiętajcie też, że w przypadku mniejszych trawników Mammotion Yuka Mini będzie rewelacyjnym wyborem, bo jest to naprawdę bardzo kompaktowy robot, który ma funkcję tak samo jak te droższe, większe roboty i jest to dużo lżejszy robot, co może mieć znaczenie przy świeżo zasianych trawnikach. Na przełomie czerwca i lipca dla Was będę testował Lubę Mini, dlatego polecam subskrypcję mojego kanału. Nie chcę, żeby ten film był jakimś długim tasiemcem. Z pewnością za jakiś czas dogram kolejny materiał, zwłaszcza jeżeli będziemy mieli jakieś duże aktualizacje. A reasumując, ten robot, biorąc pod uwagę cenę w ogóle całej serii Yuka Mini, jakość wykonania i funkcje, które te roboty posiadają, przede wszystkim kamery 3D do zdalnego podglądu, do mapowania terenu, do omijania przeszkód, funkcjonalna aplikacja w języku polskim, którą możemy sterować robota nawet zdalnie.
Bardzo cicha praca i przede wszystkim dokładne koszenie. Omijanie przeszkód, stacja RTK. Te wszystkie możliwości i funkcje sprawiają, że jak najbardziej z czystym sumieniem polecam Wam tego robota. Możemy sobie ustawić, czy chcemy, żeby robot kosił nam najpierw w środku pola, a potem same obrzeża, albo odwrotnie. Wiele możliwości ustawień pod nasze preferencje. Zabezpieczenie antykradzieżowe, a do tego łatwość w czyszczeniu, bo możemy go wymyć nawet bieżącą wodą z węża. Jeśli macie dodatkowe pytania, śmiało napiszcie w komentarzu, z pewnością Wam odpowiem. Pamiętajcie, że w opisie do tego filmu macie link bezpośrednio do sklepu wraz z kodem rabatowym. Ja tych robotów nie sprzedaję, na nich nie zarabiam, dlatego moja recenzja jest uczciwa i szczera, dlatego też kieruję nawet do sklepu Amazon, bo tylko tam kupicie modele 400 i 500. Będzie mi miło, gdy dacie łapkę do tego filmu, choćby tylko dla zasięgu, a tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę, do następnego razu, cześć!